Po Lechu mówił, że będzie dobrze, będzie, muszę trochę czasu na to i teraz e, już ten czas jest i my tylko e, radujemy po temu zwycięstwu i potrzebno tylko dać więcej, więcej e, gra z piłką, więcej gry lepiej w obronie i e, będzie duże, duże zwycięstwo.
Ale też to, co jest do poprawy, to chyba skuteczność, prawda? Bo dzisiaj kończy się 1 do 0, ale mogło się skończyć i 3 do 0.
Oczywiście my mogli stracić e, więcej goli i ale to jest piłka nożna i musimy ten wynik przyjmować i iść dalej.
Jak z twojej perspektywy wyglądała ta sytuacja z rzutem karnym, bramką twoją nieuznaną i tak dalej?
No, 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 jeżeli naprawdę mówić, to tak chciał дуже silno stracić gola, bo e, dużo czasu nie było tego gola i dzisiaj miał szansę dobrze na jednego, dwa, trzy. Ale jest główne, co wygraliśmy, drużyna wygrała i idziemy dalej.
No właśnie, powiedz o tym, bo nie ma swojej bramki, sam, sam mówisz, że troszeczkę ci e, brakuje. Jak ty oceniasz też e, swoją dyspozycję, bo to nie jest chyba 10 na 10, prawda?
Oczywiście nie. Jeżeli jest 10, ja tylko na 5 teraz graję, bo ja muszę dać więcej drużynie i dla siebie, bo jak kibice також wie, bo mam kontuzję, silną kontuzję, ja grał dzisiaj na tabletkach, było trudno, ale e, to jest zwycięstwo po prostu, to inne rzeczy już nie potrzebne.
Na tabletkach, czyli leki przeciwbólowe, tak?
Tak, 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 on nie ma sił.
Okej, i jak to wyglądało w takim razie e, w szatni? Bo pamiętają kibice pewnie te, e, te filmiki, e, kiedy, które seryjnie były wrzucane, jedziemy Lechia Gdańsk i tak dalej. Powtarzacie to w Ekstraklasie?
Oczywiście, zawsze. У нас jest Leszek Matejek, який zawsze zawodzi tę drużynę i nas e, do, do przodu to pchaje.
Też Janka, Janka Biegańskiego zastąpił teraz Tomek Najgebauer w tej, w
A powiedz mi o tej kon... Aha.
E, Nie wystarczaje jego w
tej roli.
Tak, tak.
temu piesionki te, tak.
Aha.
<laughs> Ale my zawsze jego pamiętam, kiedy on to robił.
Aha. A, po...
A powiedz jeszcze e, e, a propos tego, co mówił Tymek e, w kwestii tej bramki e, twojej nieuznanej.
Aha.
Czujesz się, że sędzia zagrał ci gola pierwszej koncentracji?
No my mówiliśmy po temu sędzi, no on powiedział mnie, no przepraszam, no co ja mógł zrobić? Był e, gwizdek, no. Ja nie chciał przyjmować to, ale no co zrobisz?
A powiedz mi z tą kontuzją, co mówisz, co to jest i czy to wymaga jakiejś przerwy, czy kostka?
Kostka, kostka. E, Musiała być przerwa trzy tygodnie, a tylko było dwa.
Mhm.
No ja myślałem, ja wezmę się pa, paru dni, dwa, trzy dni na odpoczynek i e, czas z lekarzem, bo no, zdrówko to jest ważne i potrzebne.
A dzisiaj już ta piłka ciebie szukała, tak jak w pierwszej lidze. Dużo ciebie było przy piłce. Ta przewrotka też o, mało co nie weszła, nie?
Tak. Tak, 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 mogło wyjść, ale no, No tak, wracają na swoją dro- drogę i drużyna, i ja.
Aha.
I jeszcze potrzebno trochę czasu i e, kibice zobaczą jeszcze lepszą Lechię Gdańsk.
Bo to u ciebie konkretnie potrzeba jeszcze tej lepszej fizyki, e, żeby to wróciło, że ta, ta świeżość, czy to jednak znajomość tej ekstraklasy, wy ją poznajecie i to.
I to, i to.
Oho.
Oczywiście, bo po igrzyskach e, jest, był trudny czas i psychologiczny, moralny, i fizyczny też, ale no, możliwe ta kontuzja była i na dobre, kiedy potrzebno było wziąć ten czas, e, zrobić jakąś pauzę, pomyśleć w głowie, coś zmienić i no, tak.
Fajnie. Dziękuję.
E, Twój kontrakt wygasa za rok, już jakieś rozmowy z klubem.
E, Nie mogę jeszcze coś e, konkretnie powiedzieć panu. Tak myślałem o tym, no jeszcze konkretnie nie było.
E, Grałeś poprzedni cały sezon z Miłoszem Kałahurem na lewej stronie, teraz grał bardziej z Conrado. Jak wam się układa ta współpraca?
No Konrado jest Brazylijczyk, <laughs> to jest dobrze, czuje piłkę dobrze, e, u nas jest komunikat dobry e, z nim. No, e, jak ja mówię, jeszcze więcej to będzie bardzo dobre wygląda, bo jeszcze nie jest na w porządku. No, muszę miał lepiej.